Witam. Nie widziałem żadnego odcinka z wymianą zasług. Dałoby radę zrobić taki odcineczek krótki? Jaki artefakt najlepszy do tego? Jaki bohater? Jaka para? Oczywiście, że dałoby radę. Jeśli chodzi o wymiany zasług, to bardzo popularnym marszem jest Garwood z Elianą, ewentualnie Garwood z czymkolwiek tak naprawdę. Często może to być Teja, często może to być Mu. Jakiś bohater, który leczy, aczkolwiek najlepiej sprawdza się tutaj Eliana z tego względu, że Eliana również leczy i posiada tarczę. Poza tym nie każdy ma zrobioną Teję, nie każdy ma zrobioną Madeleine. No a do Eliany każdy ma dostęp i tak się utarło w tym świecie Call of Dragons, że z reguły jak chcemy pofarmić sobie zasługi, to wyciągamy Garwooda z Elianą albo Elianę z Garwoodem. Jeśli chodzi o same wymiany, no to oczywiście każdy może przyjść marszem jakim tylko chce. To nie jest tak, że każdy musi przyjść Elianą z Garwoodem, więc nie bądźcie zdziwieni, jak zobaczycie na przykład Garwooda z Madeleine czy innym Kumą. Było również pytanie o artefakt. Ja osobiście polecam artefakt pod obronę, ewentualnie pod H P. Atak raczej bym odradzał z tego względu, że na długich walkach to obrona, tudzież H P dadzą nam zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Więc pierwszym artefaktem, który przychodzi nam do głowy, jest oczywiście Kieł Ashkari. W moim przypadku ma tutaj pierwszy poziom, bo ja go nie używam, ale ja również nie używam Garwooda i Eliany do farmienia. Dlaczego nie używam tego marszu? O tym opowiem w dalszej części. Aczkolwiek jeśli nie macie Kła Ashkari, drugim artefaktem, który mogę polecić, będzie Deathless Vines, który również daje nam obronę oraz H P, więc dwie bardzo fajne statystyki. Poza tym ten artefakt możemy mieć włączony na wymianach, więc będziemy zyskiwać jeszcze dwadzieścia procent dodatkowej obrony i nikt się o tym nie powinien dowiedzieć, więc raczej polecam wam te dwa artefakty, a jak nie macie żadnego z tych artefaktów, no to wiecie, ostatecznie legendarne artefakty tak czy siak są lepsze od epickich, dają nam zdecydowanie więcej procent ogólnie, więc ostatecznie nawet na taką wymianę możecie przyjść z Dragon Riftem albo, albo z Spring of Silence. Ale pamiętajcie, że z reguły lepiej wyjdziecie z artefaktami defensywnymi. Jeśli chodzi o ten marsz pod wymiany, no to jasne, mamy tutaj sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy zasług. Koszt takiej imprezy to dwieście sześćdziesiąt tysięcy jednostek w naszym szpitalu, natomiast u wroga tych jednostek mamy ponad milion. Jeśli chodzi o większe szczegóły, to w takim wycinku za pięćdziesiąt tysięcy jednostek w naszym szpitalu mamy pięćdziesiąt tysięcy zasług. Przy okazji wpędziliśmy dwieście dziewięć tysięcy jednostek do szpitala wrogom.
Pytanie, czy są to jednostki T cztery. Tak, tutaj mieliśmy jednostki T cztery, więc będzie to inny przelicznik. Niestety w raportach nie pokazuje nam, ile zasług zdobył przeciwnik. Myślę, że to byłoby również fajne i pomocne. W każdym razie, jeśli chodzi o Garwooda i Elianę, no to jest to uznawany za najlepszy marsz pod wymiany zasług. Jednak ci, którzy są na Discordzie i ci, którzy są w V P dwadzieścia dwa, wiedzą, że ja nie jestem fanem Garwooda oraz Eliany. Nie jestem fanem, jeśli chodzi o takie wymiany, z tego względu, że zobaczmy sobie na pierwszy raport, tak? Pierwszy raport jest z godziny pierwszej dwadzieścia osiem. Czyli ta walka mogła się zacząć tak naprawdę dużo, dużo wcześniej, bo raport chyba otrzymujemy na koniec walki, tak? Więc pierwsza dwadzieścia osiem U T C, przypuśćmy, że ta walka trwała już tutaj, ja wiem, z pół godziny, tak? Wiemy, że Garwood potrafi naprawdę walczyć bardzo, bardzo długo. Przyjmijmy, że ta walka zaczęła się o godzinie pierwszej U T C. Nasz Legion w tym wypadku wrócił do miasta o godzinie szóstej U T C, więc był poza miastem pięć godzin, co oznacza, że przez pięć godzin zdobyliśmy sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy zasług. I tutaj chyba ta magia prysła, że przez pięć godzin zdobyliśmy tylko sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy zasług. Ktoś może powiedzieć, że na noc sobie fajnie takiego Garwooda zostawić, bo w nocy i tak nie gramy i będziemy mieli parę zasług. Z jednej strony taki ktoś może mieć rację, z drugiej strony jednak ja osobiście wolę sobie wysłać taki legion w nocy na farmę, żeby mi farmił manę. Myślę, że jest to rozwiązanie zdecydowanie, zdecydowanie lepsze. Ja osobiście wolę efektywnie zbierać manę niż nieefektywnie farmić zasługi. Drugim powodem, dlaczego nie lubię tego marszu do wymiany zasług, jest to, że jeśli przegrywacie, to tak naprawdę nie macie szansy na comeback, nie macie szansy na powrót i wtedy wy nie zdobędziecie dużej ilości zasług, przeciwnik za to nafarmi sobie na was mnóstwo zasług, no bo będziecie się cały czas leczyć, cały czas przegrywać i tak naprawdę no nie jest to fajne, tak? Nie jest to fajne, gdy wracacie sobie po kilku godzinach do gry, sprawdzacie ostatni raport i patrzycie, że macie dwieście tysięcy jednostek w szpitalu, no a w zamian dostaliście dwanaście tysięcy zasług, tak? No to nie jest fajne. Więc dwa największe minusy moim zdaniem to po pierwsze jest to nieefektywne, po drugie jest to bardzo często nie fair, gdyż w tych wymianach wygrywa silniejszy, te wymiany się bardzo snowballują i słabszy gracz w takiej wymianie jest tylko pokarmem. Jak żyć w takim razie, gdy bramy są pozamykane, a sklep z zasługami trzeba wykupić? Już wam pokazuję mój sposób, który jest efektywny i który jest przede wszystkim fair.
Bardzo przydatne dla graczy, których piechota jest troszkę słabsza. Tym sposobem wasze zasługi powinny być bardzo, ale to bardzo podobne. Ponadto ten sposób jest o wiele, o wiele szybszy, więc, więc po nafarmieniu kilku zasług możecie wrócić do zbierania many. Many tak potrzebnej do walk, do rozwoju. Mana jest potrzebna do wszystkiego. Więc jak to robić? Oczywiście musicie być w dwóch osobnych przymierzach, które nie należą do jednej watachy. Tutaj mamy naszą kochaną asystentkę Teirę. Przychodzicie pod miasto waszego partnera trzema, czterema legionami dystansowymi, największy D P S jaki macie. Wasz partner oczywiście robi to samo, przychodzi trzema, czterema marszami pod wasze miasto. No i gdy jesteście już na miejscu, wy, jak i wasz partner, możecie przejść do atakowania piechoty.
Don't worry, you'll die nice and quick.
Dobra, Teira uporała się z naszą piechotą, także widzieliście, że moja piechota jest troszkę, troszkę twardsza od piechoty Teiry. Oczywiście moi łucznicy zadają większe obrażenia od magów Teiry i łuczników Teiry przede wszystkim, więc to również miało wpływ na to, że ta walka nie zakończyła się równo. Sprawdźmy, ile zasług udało nam się tutaj zdobyć. Mamy tutaj czternaście tysięcy, pięć tysięcy i sześć tysięcy, więc łącznie nasze legiony zdobyły dwadzieścia pięć tysięcy zasług. Sprawdźmy, ile tych zasług zdobyła Teira. Teira ma tutaj jedenaście tysięcy zasług, siedem i dwa i cztery i dwa. Możemy uznać, że Teira zdobyła tutaj ponad dwadzieścia dwa tysiące zasług. Więc widzicie, że w samych zasługach jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo podobne. Co umówmy się, nie byłoby tak wyrównane, gdybyśmy walczyli na same piechoty. Mój Garwood kontra Garwood Teiry. Sprawdźmy, ile ciężko rannych jednostek miała łącznie Teira. Więc siedemdziesiąt trzy tysiące ciężko rannych jednostek T cztery dało nam dwadzieścia pięć tysięcy zasług. Sprawdzimy jeszcze na T piątkach, ile zasług dostaniemy za taki Legion T pięć. Także przekonajmy się. Jeśli chodzi o liczbę zasług, mamy tutaj jedenaście tysięcy, cztery i pół i trzy i pół. jedenaście i osiem daje nam dziewiętnaście tysięcy zasług. Tak więc na te piątkach zdobyliśmy dziewiętnaście tysięcy zasług, wpędzając pięćdziesiąt trzy tysiące do szpitala. No dobra, mamy kolejne raporty, tak bardzo potrzebne do tego filmu. Także zobaczcie sobie. Jasne, tutaj, tutaj co prawda nie mamy Garwooda, ale również jest to marsz pod wymiany. No i w takim wypadku mamy za czterdzieści trzy tysiące w szpitalu jedynie piętnaście tysięcy zasług.
Tutaj mamy raport podzielony na dwa, na dwie części, bo pierwsza część kończy się na osiemdziesięciu pięciu, tam chyba była lekka przerwa, no i zaczęli znowu od osiemdziesięciu pięciu do spodu, także podliczmy sobie te dwa raporty. Jeśli chodzi o zasługi, tutaj mamy dwadzieścia tysięcy i kolejne dziesięć, więc jest tutaj trzydzieści tysięcy zasług za czterdzieści, pięćdziesiąt trzy tysiące, pięćdziesiąt cztery tysiące w szpitalu. U nas natomiast przeciwnik nie miał tak kolorowo. U przeciwnika mamy tutaj dwadzieścia sześć tysięcy plus pięćdziesiąt tysięcy, siedemdziesiąt pięć tysięcy jednostek T pięć w szpitalu, prawdopodobnie za dwadzieścia tysięcy zasług za siedemdziesiąt pięć tysięcy jednostek w szpitalu. I to tylko dlatego, że trafił na mocniejszego od siebie. Dlatego te wymiany piechotą mi się tak bardzo nie podobają, bo wystarczy, że traficie na kogoś mocniejszego od siebie i wtedy tak naprawdę wy nie zarabiacie żadnych zasług, tylko dajecie te zasługi tej drugiej stronie. Pamiętajcie jednak, że są to tylko wycinki z całych raportów i żeby jedna strona mogła zyskać jakieś zasługi, druga strona musi te zasługi tracić. W tym wypadku druga strona musi zapełniać swój szpital. E, tutaj możemy zobaczyć, że naprawdę dużo, ale to dużo jednostek po stronie przeciwników trafiło do szpitala, dlatego możemy mieć tutaj dziewięćdziesiąt sześć tysięcy zasług. Dlatego ja nie jestem fanem tego typu wymian zasług, z tego względu, że bardzo często ktoś tutaj bardzo mocno traci. Aż chciałoby się powiedzieć, bogaci się bogacą, biedni biednieją. Dlatego jeśli naprawdę chcecie się powymieniać między sobą zasługami, a nie chcecie tych zasług farmić na kimś słabszym, no to ten sposób, który wam pokazałem, jest naprawdę świetny. Po pierwsze, różnica w zasługach, jak widzieliście z obliczeń, nie jest jakaś duża, jest wręcz minimalna. Po drugie, wasz legion nie musi być na polu bitwy przez pięć sześć godzin, tylko w tym czasie może farmić wam manę. No i po trzecie, co bardzo ważne, a w zasadzie najważniejsze, te wymiany są tak naprawdę bardzo, ale to bardzo fair. Jedna jak i druga strona zdobywa bardzo podobną ilość zasług, więc nikt nie powinien być na tego typu wymianach pokrzywdzony. W końcu, jak sama nazwa mówi, ma to być wymiana zasług, ma to być trade, a nie ma to być farmienie zasług na słabszej piechocie. Także przedstawiłem wam tutaj kilka argumentów, znacie moje zdanie na temat garbudowania. Nie jestem fanem, a wręcz jestem tego przeciwnikiem, ale zdaję sobie również z tego sprawę, że garbudowanie weszło tak mocno w krew, zostało tak mocno rozpromowane na początku gry, przez niektórych youtuberów. No i niestety mamy tego pokłosie właśnie w takich nierównych wymianach. Także jeszcze raz, jeśli chcecie fair wymian, równych wymian, no to tylko podstawianie jednostek pod miasto przeciwnika. Oczywiście tier podstawionych jednostek musi się zgadzać, ale o tym chyba wszyscy doskonale wiecie. No a skoro jesteśmy przy temacie scenariusza Rise of the Dragon, warto wspomnieć o darmowym sposobie na zasługi. Otóż gdy jesteście na koncie farma, musicie pogadać z Mu. Tutaj jest Mu.
Hmm. Did I leave my pharmacy furnace?
Musicie sobie z nią pogadać. Jak widzicie, pierwszy raz z nią rozmawiam.
Food is medicine, Ling Chu.
Drugi raz z nią rozmawiamy.
Hmm.
No i teraz mamy opcję sezonową, tak?
Did I leave my pharmacy?
Potrzebujemy tych nien, potrzebujemy punktów nien, żeby móc aktywować naszą umiejętność, której potrzebujemy w tym momencie.
If I were to add this herb,
Wchodzimy sobie w drogę Shiho, wybieramy sobie widmo, walkę z widmem, używamy tej umiejętności. No i mamy darmowy legion, prawda? Mamy darmowy legion. Mamy tutaj już dwa darmowe legiony. Za chwilę zaloguję się na swoją trzecią farmę i potem się przeloguję na swoje główne konto. No i zobaczymy, ile zasług uda się tym sposobem tutaj wyfarmić. Jesteśmy już na naszym głównym koncie. Co prawda mam tutaj zły artefakt pod łuczników, ale myślę, że sobie poradzimy. Użyłem tego artefaktu, no bo moje miasto jest naprawdę bardzo daleko, bardzo daleko od tych farm, a nie chciałem tracić teleportów. Także zacznijmy i zobaczmy, ile zasług uda nam się tutaj przynieść. Ale te farmy mają bardzo słabe badania, więc nie oczekiwałbym tutaj wielkich obrażeń. Widzimy zresztą, że otrzymujemy sto sześćdziesiąt dziewięć obrażeń z kontrataku. No a nasza Magrat leczy się za sto trzydzieści siedem, sto, więc naprawdę te obrażenia są minimalne. Oczywiście na farmach polecam, abyście trzymali jak najniższą moc, jaką tylko się da. No bo im mniejsza moc, tym tak naprawdę lepiej. Zaraz zobaczymy, ile tutaj moja Magrat przyniesie zasług tak naprawdę za darmo. czterdzieści dwa tysiące zasług za frytkę, tak? czterdzieści dwa tysiące zasług. No i możemy robić to tak naprawdę co trzy godziny, o ile się nie mylę. Sprawdźmy to, żeby nie siać dezinformacji. Tak, co trzy godziny możemy sobie przyzywać taki legion, no i farmić czterdzieści dwa tysiące zasług. Czyli na jeden legion wypadałoby to Około trzynastu, tak? trzynaście, czternaście. No, trzynaście, czternaście tysięcy zasług na jeden Legion Widmo. Oczywiście shoutoucik tutaj dla Muna, który mi przypomniał o tym, że można sobie pogadać na farmach z Mu, żeby odblokować sobie umiejętności drogi Shiho. Także jeśli macie jakieś farmy, jesteście w tym sezonie, no to już wiecie, co robić. Tutaj jest jeszcze bardzo, ale to bardzo ciekawy przypadek. Za sto tysięcy wysłanych jednostek do szpitala zyskaliśmy tutaj czterdzieści pięć tysięcy zasług. Przeciwnik prawdopodobnie tych zasług tutaj zyskał taką samą ilość. Tak, mamy tutaj drugą stronę, mamy czterdzieści dwa tysiące zasług za sto trzy tysiące jednostek wpędzonych do szpitala po stronie przeciwnika. Jasne, być może jakieś tarcze Madeleine dały nam jakieś zasługi, ale nie będziemy tego brali pod uwagę, żeby nie mieszać, bo nie znamy dokładnie przeliczników tych tarcz i jak one faktycznie działają. Ten raport jest takim idealnym przykładem, że zyskujemy w postaci zasług mniej niż połowę wpędzonych jednostek do szpitala. Oczywiście obie strony tutaj miały jednostki T pięć, więc bardzo wyrównane starcie, jeśli chodzi o wpędzone jednostki do szpitala. No i teraz jak sobie wrócimy do tego poprzedniego raportu, poprzedniej walki, za pięćdziesiąt trzy tysiące jednostek wysłanych do szpitala mieliśmy tutaj dziewiętnaście tysięcy zasług. Więc jak sobie to na szybko policzymy, nasze tutaj ratio wynosi dwa przecinek siedemdziesiąt osiem jednostek w szpitalu za jedną zasługę. Natomiast w przypadku numer dwa mamy dwa przecinek czterdzieści dwa jednostek w szpitalu za jedną zasługę. Plus warto pamiętać, że jest to bardzo, ale to bardzo optymistyczny scenariusz, w którym obie strony mają naprawdę wyrównane, wyrównane K D. Moje zdanie na temat farmienia tych zasług między sobą jest oczywiście negatywne. Nie popieram tego, ale jak najbardziej rozumiem. Szczególnie na tym scenariuszu, na którym teraz jesteśmy. Jak doskonale wiecie, ten sklep posiada bardzo dużą ilość eliksirów. No i grzechem byłoby zabronienie komukolwiek farmienia tych zasług między sobą, żeby te eliksiry wykupić. Taka osoba będzie miała więcej eliksirów, co za tym idzie więcej wojska do walki z wrogiem. Więc w tym wypadku nie hejtowałbym graczy, tylko hejtowałbym grę. W każdym razie w tym odcinku to by było na tyle. Ja będę się tu z wami żegnał, wiecie co robić. Trzymajcie się, elo.